Aha.
Ona prosi mnie, żebym w końcu z tym przestał. Zapomniałem wszystkich nas leków na sen. Boję się, że
Kurwa, jaki klip pojebany.
Ona prosi mnie, żebym w końcu z tym przestał. Zapomniał nas wszystkich leków na sen. Boję się, że zabraknie w garażu miejsca. Paranoję mam, mylę dobro ze złem. Ona prosi mnie, żebym w końcu z tym przestał. Powiedz jak, skoro bez tego nie ma mnie. Moja ksywa to klucz do każdego wyjścia. Nie jesteś z nami, to znaczy, że stoisz przed. Wydaję to, co chcę. Nie stoję w miejscu, ani nie siedzę jak YSL. Za dużo wersów, napisałem i gdzie mój cash. Koncert otwiera drzwi od auta, doba droższa niż sen. Płacę cenę tego, że nie patrzę już na cenę. Ceramika w aucie przypomina mi jej cerę.
Ty, a ty nie masz bufalki? Psikela?
Mercedes SLS. Najbardziej cenię spokój, ale każdy wilk musi jeść.
On nie żyje.
Aha.
Zmarł.
Nieważne jak, ale zostaję w tym do końca. Cały ten rap brzmi jej dziwki, dragi.
Ej, Amber, zapłaciłabyś mi za tuning wizualny
Ja
Kurwa, jaki styl w ogóle.
100 tysięcy?
Jakiś Netflix.
Jakbym jeszcze tyle
Tak fałszywi, że aż do siebie są uśmiechnięci. Ale ja nie, byli na nie.
Co
Dzisiaj każdy chce podać rękę, coś z tego mieć. Dziś zaczynam nowy rozdział, los nam zabrał i oddał. Ona prosi mnie, żebym w końcu z tym przestał. Zapomniał nas wszystkich leków na sen.
Kurwa, jaki beat, ja pierdolę.
Boję się, że zabraknie w garażu miejsca. Paranoję mam, mylę dobro ze złem. Ona prosi mnie, żebym w końcu z tym przestał. Powiedz jak, skoro bez tego nie ma mnie. Moja ksywa to klucz do każdego wyjścia. Nie jesteś z nami, to znaczy, że stoisz przed.
Kurwa fajna. Ale i tak NDA wygrywa. Nie ma chuja. Chociaż w sumie najbardziej to mi się chyba podoba ta pierwsza. Ta normalnie, człowieku, pierwsza, pierwsza, pierwsza piosenka, nie? Najbardziej. Ale beat jest dopierdolony. Jak sam skurwysyn. Ja pierdolę, co tu leci za gówno.